Odżywki i suplementy, czyli większa dawka mocy dla zaawansowanych duchowo.
Zapraszam najmłodszych do przodu. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Chłopaków, młodszych ministrantów, chodźcie też. Faceci mi się też przydadzą. Odważni zwłaszcza. I słuchajcie, ach, lustereczko. Znany rekwizyt, nie? Czasami się pojawia u nas. Ale to zaraz, do tego dojdziemy. Moi drodzy, to będzie trudne pytanie, bo ja wiem, że jak pytam młodsze, no starsze dziewczyny, to już będą tak, o, to już będą bardziej w temacie. Słuchajcie, ręka do góry, ręka do góry. Kto był zakochany? Jest raz, dwa, trzy, super, cztery. No ja też, pięć. Nie? Dobra, bo pogadamy sobie trochę o miłości. Ja wiem, że jak chłopakom powiem coś o miłości, to fuj, nie? A dziewczyny, ach, nie? No, takie. Zmieni się z czasem. <laughs> Dobra, teraz tak, słuchajcie. Co jest potrzebne, żeby pojawiła się miłość? Kto jest potrzebny? Ktoś z czym?
Z sercem.
Ktoś z sercem. Yy, Przemek, chodź. Tak, żeś powiedział. Dobra, mamy Przemka. Odwróć się. Przemek jest facetem, ma serce, więc jest zdolny do kochania. I teraz tak, gdy mamy tylko jedną osobę, która bardzo chce kochać i nie ma nikogo dookoła, no to na pewno można pokochać samego siebie, nie? Miłuj bliźniego swego jak siebie samego. No dobra. Każdy powinien siebie kochać. Patrzeć na siebie i powiedzieć, ale jestem fajny, lubię siebie. Nie narzekam za bardzo na siebie. Dbam o siebie, nie? I generalnie każdy z nas powinien kochać. Ale gdy jesteśmy za długo sami, gdy człowiek jest za długo sam, no właśnie, popatrz, cześć przystojniaku, nie? Ale jestem tutaj, nie? Kurczę, te mięśnie, to wszystko, nie? Te oczy, o nie. I słuchajcie, jakby się tak zapatrzył człowiek sam w siebie, zakochał sam w sobie, to stałby się narcyzem, egoistą. Myślałby tylko o sobie. Miłość potrzebuje kogo? Żeby nie stać się egoistą i myśleć tylko o sobie, zakochać się w samym sobie, nie? Kogo potrzebuje, żeby się rozwijać miłość? Miłość?
Dziewczynę?
Bardzo dobrze. Jest ktoś chętny? Ale nie na cały związek. Hania, chodź. Super, patrzcie.
Dobra, jest Przemek? Jest Hania. Patrzcie. Spójrzcie na siebie, odwróćcie się do siebie, bo o to, o to mi chodzi, patrzcie. I raptem traci się to lusterko. Przemek przestaje się zapatrywać w siebie. Pojawia się miłość jego życia, nie? I patrzcie, zamiast patrzeć tylko na siebie, to zaczynają patrzeć yy, właśnie w swoim kierunku. I generalnie to tak jest, że jak człowiek się zakocha, to patrzy tylko na tę jedną osobę i w ogóle świata nie widzi poza nią, nie? A ta dziewczyna patrzy na niego i też poza nim żadnego faceta innego nie widzi. On poza nią nie widzi żadnej kobiety, nie? Całym, jesteś moim całym światem, nie? Aha, ty moim kosmosem najlepiej, nie? I tak dalej. No i patrzcie, jesteście w siebie zapatrzeni, ale może się zrobić tak, że jak oni patrzą tylko sobie w oczy, to świata nie widzą, innych nie zauważają. Więc co się pojawia, kiedy ludzie, kiedy są małżeństwem, kiedy się bardzo kochają, to musi się pojawić jeszcze trzecia osoba. Kto to taki? Na przykład?
Dziecko.
Dziecko. Wtedy pojawia się, kto chce być dzieckiem? Nie, no ale jakiś taki... No chodź, nie. Tak żeby było. Dobra, i patrzcie. Dziecko się pojawia między nimi i teraz tak. Dziecko, odwróć się do mnie trochę. O, dobra. Trochę do tyłu. I teraz patrzcie. Okazuje się, że mąż i żona już nie patrzą tylko na siebie, ale już muszą się trochę obrócić. I teraz tak. Żona kocha całym sercem swojego męża, ale też swoje dziecko. I okazuje się, i okazuje się, że miłość się jeszcze bardziej rozwija. Dziecko patrzy na mamę, na tatę, nie? Też ich kocha. Tata patrzy, nie? Na swoją żonę i na swoje dziecko też je kocha. I popatrzcie, dzięki temu, czym się stali? Co tu widzicie? Jaka to jest figura? I teraz trójkąt. I teraz już wiecie, dlaczego Bóg jest trójjedyny. Dlaczego jest Trójca Święta? Jest Ojciec, jest Syn i Duch Święty. Dlatego mówimy, że Bóg jest miłością. Ale jak byłby sam, to byłby egoistą. Dlatego jest w trzech osobach. Jest jeden Bóg, ale w trzech osobach. Ale tak się kocha, że jest po prostu jednością. Tak jak my w rodzinie. Jak się kochamy bardzo mocno, to jesteśmy jednością, nie? I jesteśmy nie do ruszenia, jesteśmy silni. I potrafimy wszystko. Tak samo jest z naszym Panem Bogiem. Dlatego jak się rodzimy, to rodzimy się z miłości. Jesteśmy w rodzinie, mamy mamę, która nas kocha, rodziców. I dlatego budujemy takie nasze wspólnoty. Dlatego jak dorośniecie, to będziecie tam kogoś szukać, nie? Jakiejś swojej drugiej połówki, nie? Później ktoś będzie chciał mieć dzieci i tak dalej, bo miłość zawsze się dzieli, rozwija.
Dziękuję tutaj za odwagę dla najbardziej zakochanych. Super. Będzie zniżka na ślub za piętnaście lat. <laughs> Dobrze. Moi drodzy, zapamiętać na dzisiaj. <clears throat> Nasz Bóg jest w ilu osobach?
Trzech.
I jest czym? Mi, mi.
Trójcą Świętą.
Ale czym jest jeszcze? Co ich łączy? Wielka, wielka
Miłosierdzie.
miłość. Tak jest. Dziękuję bardzo. Można wrócić na miejsce, każdy na swoje. No to parę słów jeszcze dla dorosłych. Nie wiem, czy wiecie, taka ciekawostka. Ale dopóki Pan Jezus nie przyszedł na ten świat, to nikt nie wiedział, że Bóg jest w trzech osobach. Wszyscy wiedzieli, że jest jeden Bóg. Znaczy w sensie wszyscy, no Żydzi wiedzieli, tak? Cały Stary Testament, to wszystko. To, co słyszeliśmy dzisiaj tutaj w pierwszym czytaniu z Powtórzonego Prawa. Mojżesz opowiada, mówi ludowi wybranemu, o, nie ma takiego drugiego. Jest jeden prawdziwy Bóg, który się za wami stawia, ma was w swojej opiece i tak dalej, nie? I macie być mu wierni, bo On wam jest wierny. I oni wtedy jeszcze nie wiedzieli, że ten Bóg jest miłością. I to właśnie Jezus przyszedł i nam o tym wszystkim powiedział. Myśmy tego nie wiedzieli. I teraz wiecie, że jak patrzysz na kogoś z zewnątrz, to widzisz tylko, no nie wiem, spojrzysz na kogoś i powiesz, no jest gruby albo chudy, nie? Albo nie wiem, jak się odezwie, to powiesz, a mądry, a, albo głupi, nie? Co innego jeszcze, o jak się zaczyna poruszać, to mówisz, o szybki albo wolny, z gracją albo ciamajda, nie? Ale to ciągle mówisz o czymś, co jest z zewnątrz tej osoby. Nie jesteś w stanie powiedzieć, co jest w sercu. Kiedy jesteś w stanie powiedzieć, co jest w sercu? Kiedy ta osoba się na ciebie otworzy. Kiedy ci opowie swoją historię. Z kim jest, skąd jest, kim jest, dokąd zmierza. Jaka jest historia jej miłości. I właśnie tak zrobił Bóg. Przez cały Stary Testament patrzyliśmy na Niego, prorocy Go o Nim tam opowiadali, Żydzi się w Niego wpatrywali. Mówią, o, przeprowadził nas przez Morze Czerwone, to to jest Wszechmogący, yy, nie? Pomaga nam, jest taki opiekuńczy, jest Ojcem, bo wszystko stworzył. Ale dopiero kiedy Jezus przyszedł, jako Syn Boży, to opowiedział, jakie ma serce, co tam jest w środku.
I on powiedział, jest Ojciec, Syn i Duch Święty. I pomyślcie sobie, myślę, że każdy z was jest jakoś zakochany, albo kocha kogoś, albo jeszcze będzie kochał. Popatrzcie, kiedy kochasz kogoś, to kochasz całym sobą. Jest coś takiego, że pojawia się w tobie miłość. I ona jakby wychodzi z ciebie do tej drugiej osoby. Ta druga osoba, kiedy na to odpowie, to też w niej się rodzi ta miłość. I też odpowiada, też przenika ją całą. Ale jednak ta miłość jest czymś innym, nie? To ona nigdy nie była od zawsze jakby w was. Ona się zrodziła, pojawiła. Czyli jest jakby czymś osobnym. Najpiękniejszym właśnie tym przykładem jest to, jak w małżeństwie, nie? Że ta miłość między mamą i tatą ma konkretny owoc w postaci kolejnej osoby, która też kocha. I w naszym Bogu tak jest. Jezus to powiedział. Mówi, ja kocham mojego Ojca całym swoim sercem, całym sobą. On mnie kocha jako swojego Syna. A ta miłość między nami, która nas przenika, to jest Duch Święty. To jest to coś, Duch Święty przenika głębokości Boga samego. I rzeczywiście dzięki temu wiemy, że Bóg jest miłością. I skoro Bóg jest miłością, nie? Taką wspólnotą miłości, a my jesteśmy na Jego obraz i podobieństwo, to jacy mamy być? Jaki masz być, żeby być szczęśliwy? Jaki masz być w swoim życiu? Co jest najważniejszym sensem twojego życia? Skoro to jest twój ideał i jesteś Jego kopią, no nie idealną, nie? A my staramy się być tacy jak Bóg. No właśnie miłość. Dlatego kochamy. Ktoś mógł powiedzieć tak, a co za różnica, czy ten Bóg jest no w jednej osobie, czy w trzech? Przecież przez cały Stary Testament Żydzi go mieli w jednej osobie, myśleli, że to jest tylko ojciec i no i co? I jakoś się ich życie nie, super jakoś nie zmieniało. Ale właśnie my chcemy kochać, tak? I Bóg jest miłością. Popatrzcie, to wszystko wychodzi w naszych relacjach. Poczynasz się z miłości. Pojawiasz się na tym świecie z miłości. Mało tego, jesteś zawsze w relacji. Już do swojej mamy pod sercem. Nikt z nas nie jest w stanie być samotną wyspą. Od urodzenia nie możemy być samotni. Ja będę egoistą, ja sobie sam poradzę. Nie.
Bo mama cię musi nosić pod sercem. Musi cię kochać, musi o ciebie dbać. A jak się urodzisz, to jesteśmy tacy mali, nie? I też się trzeba nami zajmować. Ktoś cię musi pokochać, się tobą zająć. Słuchajcie, my wyrastamy z miłości. I do niej dążymy. I trzeba ją znaleźć w swoim życiu. Realizować, kwitnąć. Tylko że wiecie, to musi być zawsze miłość na tym poziomie, bo ja wiem, że my kochamy kotki, pieski, one są cudowne. Nie, bo taki, wiecie, Reksio przyjdzie do ciebie, spojrzy do ciebie, zamerda ogonkiem, to w ogóle, ach, nie? On cię nie zrani, nie? A my czasami jesteśmy zranieni, bo otworzyliśmy nasze serce, ktoś nas tak zranił i mówimy, nie, to ja już nie będę kochał. Wolę kotki, pieski, z nimi poprzebywać, nimi się zajmować, bo one są zawsze wdzięczne. Tak. Ale twoja miłość wtedy nigdy nie wyjdzie na wyższy poziom. A my jesteśmy powołani do wielkich rzeczy. I na sam koniec krótkie zadanie, które zaraz zrobicie. Co to? Jezus dzisiaj w Ewangelii mówi tak do apostołów. Idźcie i chrzcijcie ludzi w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego i, naucz, i uczcie ich zachowywać wszystko, co wam przykazałem. Co takiego Jezus powiedział o sobie i o Bogu? Czyli o sobie. Mówi, co takiego powiedział? My to zawsze wyznajemy w naszym wyznaniu wiary. Za chwilkę ksiądz Tadeusz powie, wierzę w jednego Boga. I wszyscy zaczniemy. No i Wszechmogącego. Włączymy autopilot, nie? I my często bezmyślnie to powtarzamy. No takie, czasami jakieś trudne słowa. Ale to wyznanie wiary to jest właśnie to, co Jezus nam powiedział o Bogu samym w sobie. Jaki On tam jest w środku. Z jakim będziemy w niebie. On nas zaprasza do tego środka, do swojego serca. Właśnie Chrzest Święty sprawia to, że już nie stoisz na zewnątrz i patrzysz, wow, ale Bóg jest fajny z zewnątrz. Dzięki temu, że jesteś ochrzczony, Bóg cię zaprosił do swojego serca. Ja mówię, chodź, zobacz, jaki jestem. Poczuj. A jaki Bóg jest? To na koniec podsumowanie. Wierzę w jednego Boga. No to wiemy, że jest jeden. Ale jest trójjedyny. Trójjedyny. Jest jeden, ale w trzech osobach. Dlaczego jest w trzech osobach? Zaraz powiem. Pierwsza osoba. Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych. Jest Ojciec, który stwarza wszystko, który zechciał wszystko, kosmos, świat, wszystko i tak dalej. Nas też. Zechciał nas stworzyć. Świat widzialny, niewidzialny, czyli duchowy też. Aniołowie, serafini, cherubini i tak dalej. Rzeczywistość duchowa i ta materialna. Wszystko jest, bo On chciał. I nie dlatego, że nas potrzebuje, tylko dlatego, że nas kocha. Po prostu chciał się podzielić z kimś swoją miłością, bo miłość jest taka, że się mnoży i, i dzieli.
I w jednego Pana Jezusa Chrystusa, pojawia się druga osoba Trójcy Świętej, Syna Bożego jednorodzonego. Jednorodzony to znaczy jedyny w swoim rodzaju. Bóg nie ma więcej synów, Bóg nie ma więcej dzieci. My jesteśmy Jego dziećmi, ale takimi przybranymi. Może nie siódma woda po kisielu, ale pierwsza woda po chrzcie. Nie. Jesteśmy Jego przybranymi dziećmi. Ale Jezus jest Synem Bożym, jest Bogiem. A dlaczego jest Bogiem? Dlaczego nie, nie jest Pan Jezus jakimś tam stworzonkiem albo genialnym filozofem, człowiekiem, który przyszedł dwa tysiące lat temu? Bo jest Synem Bożym i to mówimy, który z Ojca jest zrodzony. Bóg z Boga, światłość ze światłości. Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony. My jesteśmy stworzeniami, ale Jezus jest zrodzony. Tak jak mówimy, to jest krew z mojej krwi, <laughs> kość z mojej kości, nie? Dziecko od rodzica. To Bóg ma tak ze swoim synem. Zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, czyli razem są, jako wspólnota istnieją. A przez Niego wszystko się stało. A co takiego się stało przez tego Syna Bożego? To posłuchajcie. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba. Pamiętamy Betlejem dwa tysiące lat temu. Za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy. Tak było. I stał się człowiekiem? Stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, to wiemy, krzyż nam o tym przypomina. Został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał trzeciego dnia, tak mówią apostołowie, bo go widzieli. Jak oznajmia Pismo? Bo to wszystko w Piśmie Świętym było zapowiedziane, że przyjdzie ktoś taki wyjątkowy, tylko oni nie wiedzieli, że to będzie sam Syn Boży. Mówili, że to będzie Mesjasz. A okazuje się, że Mesjaszem jest sam Bóg, a nie jakiś wspaniały człowiek. I powtórnie, aha, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i na tym etapie aktualnie jesteśmy. I teraz co nas czeka? I powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Ciekawie się zapowiada. My w to wierzymy, że tak będzie i czekamy na Niego. Każdy z nas czeka na lepszą rzeczywistość. I wcale nie chodzi o jakiś, wiecie, nowy ład. <laughs> To będzie dopiero nowy ład, w sensie Boży ład. My na taki czekamy, bo taki wiemy, że będzie. Bo tak nam Chrystus obiecał. I pojawia się w końcu trzecia osoba Trójcy Świętej. Wierzę w Ducha Świętego. A kim On jest? Pana i Ożywiciela. Istniejesz, żyjesz, oddychasz dzięki temu, że Duch Święty w tobie jest.
Wiecie, że my się różnimy od zwierząt. One żyją i my żyjemy, ale my żyjemy inaczej. Bo mamy w sobie Bożego Ducha. Bo On nas podtrzymuje w istnieniu. To jest ładnie tak opisowo napisane w Księdze Rodzaju, nie? Że Pan Bóg tam skleił tego Adama z gliny i tchnął w jego nozdrza tchnienie życia. To jest właśnie ta siła życiowa. Jak się zastanawiasz, dlaczego wszystko istnieje i działa, dlaczego te pierwiastki się łączą tak, a nie inaczej, dlaczego prawa fizyki działają tak, a nie inaczej. Bo Boża mądrość, bo Duch Święty to wszystko przenika. I co ten Duch Święty jeszcze robi? Który od Ojca i Syna pochodzi. To jest ich miłość. Cały Ojciec, cały Syn, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, bo jest tym samym Bogiem, który mówił przez proroków. Wiecie, dlaczego ta książka nie jest po prostu zbiorem mądrości życiowych sprzed dwóch tysięcy lat, czy jeszcze więcej? Tylko jest Słowem Bożym, bo została napisana pod natchnieniem Ducha Świętego. Ludzie, którzy ją pisali, Duch Święty przez nich działał. Więc jak ty ją teraz otwierasz i ją czytasz, to ten sam Duch Święty zaczyna w tobie działać. Dlatego to słowo jest żywe. Jest historią też twojego życia. Wierzę w jeden święty, powszechny, apostolski Kościół. Z tym Kościołem to różnie mamy, bo my go też tworzymy. Ale dlaczego zaraz po Duchu Świętym jest Kościół? Bo Duch Święty to jest Jego działalność. My, nasza wspólnota. To, że msza święta działa, w sensie, że staje się tutaj Pan Jezus, to przez Ducha Świętego. Nie dlatego, że ja jestem super, bo ksiądz Tadeusz, jesteśmy wspaniałymi kapłanami. My byśmy nawet kapłanami nie mogli zostać, gdyby Duch Święty na nas nie zstąpił. To wszystko tutaj funkcjonuje dzięki Duchowi Świętemu. I na koniec, i oczekuję wskrzeszenia umarłych, życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. A, i wyznaję w jeden chrzest na odpuszczenie grzechów. Chrzest też nam odpuszcza grzechy, bo Duch Święty nas oczyszcza. W tej wodzie, którą tam polewamy głowę dziecka. Więc jak widzicie, tajemnica Trójcy Świętej przenika nas wszystkich. Wszystko. Każdą, każdą liturgię. O tym to by można było dużo gadać. Ale mamy wieczność całą na poznawanie Boga, więc nadrobimy zaległości. Amen.